Strażnicy miejscy czuwają nad naszym bezpieczeństwem, dbają o porządek, zwłaszcza w kwestii przestrzegania przepisów prawa, służą pomocą, edukacją, patrolują każdy rewir naszego miasta. Pracują dwadzieścia cztery godziny na dobę, kontrolują nasze miasto poprzez monitoring oraz patrole zmotoryzowane czy piesze. W okresie letnim strażnicy patrolują Wejherowo także na rowerach i na kładzie.
Oprócz codziennych patroli zmotoryzowanych i pieszych wprowadzamy również patrole rowerowe, a od osiemnastego wprowadziliśmy, czerwca wprowadziliśmy również patrol na kładzie, który patroluje Kalwarię Wejherowską, na której od szóstego lipca pojawiać się będą turyści i zorganizowane wycieczki z przewodnikami.
Zmiana systemu pracy ma służyć poprawie porządku w mieście. Ponadto wszystkie patrole posiadają na wyposażeniu materiały promujące Wejherowo. Jak podkreślił Zenon Hinca, komendant Wejherowskiej Straży Miejskiej, taka forma mobilnej informacji turystycznej cieszy się dużym zainteresowaniem.
Patrole posiadają materiały promujące miasto Wejherowo, w tym mapki i tak zwana mobilna informacja turystyczna cieszy się bardzo dużym zainteresowaniem samych turystów.
Letnia zmiana organizacji pracy strażników miejskich potrwa do końca września.